Zabiłem go jednym słowem, nie nożem, ale ciszą, która trwała lata i paliła jak kwas w moich żyłach. Stałem tam, w progu jego gabinetu, patrząc, jak jego twarz, ta sama, która kiedyś głaskała mnie po głowie, teraz wykrzywia się w maskę obojętności. Jeśli chcesz tu mieszkać, musisz zapłacić cenę, powiedział, a ja zrozumiałem, że zemsta nie jest wyborem, lecz jedynym oddechem, który mi pozostał. To był ten moment, kiedy rodzina, którą budowałem w snach, rozpadła się jak domek z kart pod podmuchem prawdy. Kochałem ich wszystkich, matkę zastępczą, braci, których wychowywałem, ale oni nigdy nie odwzajemnili tego uczucia. Byłem tylko cieniem w ich domu, nianią z krwi i kości ich ojca. A teraz, gdy krew ta stała się ciężarem, postanowiłem, że zapłacą nie krwią, lecz stratą, która będzie boleć wiecznie. Trzy słowa z jego ust uruchomiły lawinę. Jesteś moim synem. Ale zamiast uścisku dostałem ultimatum: zdradź ich, albo zniknij. Zemsta zaczęła się tamtej nocy, gdy podpaliłem mosty, których nigdy nie miałem, i zacząłem pleść sieć, która pochłonie ich wszystkich. Warszawa pachniała zawsze wilgocią i dymem z kominów, zwłaszcza jesienią, kiedy liście na plantach więdły pod stopami przechodniów. Mieszkałem w tym domu na Żoliborzu odkąd pamiętam, nie jako syn, ale jako chłopak od porządków, od pilnowania młodszych. Matka, ta prawdziwa, umarła, gdy miałem pięć lat, rak zżarł ją od środka, zostawiając mnie z walizką wspomnień i adresem, który ojciec, choć wtedy jeszcze nie wiedziałem, że to on wysłał jej w ostatniej chwili. Weź to dziecko, Anna, napisał w liście, który znalazłem później, schowany w szufladzie. Ale Anna, żona bogatego adwokata Jana Kowalskiego, wzięła mnie nie z litości, lecz z obowiązku. Byłem jej małym pomocnikiem, nianią dla ich dwóch synów, Tomka i Kuby, bliźniaków o rok starszych ode mnie. Dom był wielki, neoklasyczny, z wysokimi sufitami i portretami przodków na ścianach. Ja spałem w suterenie obok pralni, na materaku, który śmierdział pleśnią. Rano budziłem się pierwszy, gotowałem jajka na miękko dla chłopców, prasowałem ich mundurki do szkoły katolickiej na Nowogrodzkiej. Anna nigdy nie patrzyła mi w oczy dłużej niż sekundę, jej uśmiech był zawsze uprzejmy, ale zimny, jak mroźny wiatr znad Wisły. Dziękuję, chłopcze, mówiła, podając mi piątaka na lody, które kupowałem sobie w Parku Saskim. Ale lody były gorzkie, bo wiedziałem, że nie jestem ich. Byłem intruzem, cieniem w ich idealnym świecie. Ojciec, Jan, był legendą w kręgach prawniczych. Wysoki, z siwiejącymi skroniami i głosem, który mógł przekonać sędziego do uniewinnienia mordercy. Widziałem go wieczorami, wracającego z Pałacu Sprawiedliwości, z teczką pełną akt. Czasem brał mnie na kolana, opowiadał o sprawach, które wstrząsały miastem, o zdradach biznesowych, o rodzinach rozbitych na kawałki przez kłamstwa. Prawda zawsze wychodzi na jaw, synu, mówił, a ja kiwałem głową, nie wiedząc, że sam jest kłamstwem wcielonym. Kochałem go najbardziej, w tych chwilach czułem się jak jeden z nich, jakbym należał do tej mozaiki z bursztynu i srebra, którą Anna zbierała na kredensie.
Lata mijały jak pociągi na dworcu centralnym, szybkie, hałaśliwe, bez zatrzymania. Chłopcy dorastali, a ja z nimi. Uczyłem ich jeździć na rowerze po Łazienkach, broniłem przed starszymi w szkole, gdzie nazywali ich paniczami. Tomek był impulsywny, z ognistym temperamentem, Kuba cichy, z książkami pod pachą, marzący o uniwersytecie. Ja byłem ich strażnikiem, ich cieniem. W wieku piętnastu lat zacząłem pracować w kancelarii ojca, sprzątałem biuro, wynosiłem kawę, podsłuchiwałem rozmowy o kontraktach wartych miliony. Jesteś niezastąpiony, pochwalił mnie raz Jan, klepiąc po ramieniu. Te słowa paliły w piersi jak wódka po mszy świętej. Ale pęknięcia pojawiały się powoli. Anna znalazła list od mojej matki, stary, pożółkły, z adresem Jana na kopercie. Czytała go w kuchni, bladym rankiem, gdy myślałem, że śpi. Dlaczego? Wyszeptała, a jej dłonie drżały. Nie powiedziała nic, ale od tamtej pory jej spojrzenia stały się ciężkie, jak kamienie z Odry. Chłopcy też czuli zmianę, zaczęli nazywać mnie tym od sprzątania, żartować, że jestem jak pies, który liże buty pana. Bolało, ale milczałem. Miłość do nich była moją kotwicą, jedyną rzeczą, która trzymała mnie w tym domu, w tej iluzji rodziny. Pewnego wieczoru, po kolacji z bigosem i pierogami, które sam ugotowałem, Jan wezwał mnie do gabinetu. Siedział za mahoniowym biurkiem z cygaro w dłoni, dym unoszący się jak mgła nad Wartą. Masz osiemnaście lat, chłopcze. Czas na rozmowę, powiedział, a jego oczy, te same co moje, błyszczały w lampie. Opowiedział mi wszystko, o romansie z moją matką, kelnerką w restauracji na Starym Mieście, o obietnicy pomocy, o tym, jak rak zabrał ją zbyt wcześnie. Jesteś moim synem, dokończył, a ja poczułem, jak świat wiruje. Nie było uścisku, nie było łez, tylko klucze do sutereny, które podał mi z powrotem. Ale to zostaje między nami. Dla dobra rodziny. Tej nocy nie spałem. Leżałem na materaku, patrząc w sufit popękany jak moja dusza. Byłem synem, ale nie ich synem bękartem w pałacu. Zemsta? Jeszcze nie, wtedy to była tylko iskra w ciemności. Ale wiedziałem, że ogień nadejdzie. Dni po tej rozmowie były jak spacer po minowym polu, każdy krok budził echo wątpliwości, każde spojrzenie Anny paliło jak kwas. Dom na Żoliborzu, kiedyś azyl, stał się więzieniem z aksamitnymi ścianami. Chłopcy, teraz dwudziestoletni studenci S G H, wracali późno, pachnąc piwem z knajp na Powiślu i perfumami dziewczyn, których nigdy nie poznałem. Ja nadal byłem nianią, gotowałem, prałem, słuchałem ich skarg na egzaminy i szefów. Dzięki, stary, rzucał Tomek, rzucając mi banknot, jakby byłem ulicznym żebrakiem. Kuba, cichszy, czasem pytał o radę, jak myślisz, czy powinienem powiedzieć Ewie o tamtej nocy? Kiwałem głową, a w głowie kłębiły się myśli o moim własnym milczeniu.
Jan unikał mnie celowo. Widziałem go w kancelarii, pochłoniętego sprawami rozwodowymi bogaczy z Wilanowa. Ironia, prawda? Mężczyzna, który budował fortuny na cudzych zdradach, sam był zdrajcą. Raz, niosąc mu kawę, podsłuchałem rozmowę z wspólnikiem, ten Benkart. Lepiej, żeby nie mieszał się w interesy. Anna już wie, ale trzyma język za zębami. Serce mi stanęło. Więc ona wiedziała od lat. A ja? Ja byłem pionkiem w ich szachownicy. Pęknięcie stało się szczeliną po miesiącu. Siedziałem w suterenie, czytając Zbrodnię i karę Dostojewskiego, jedyną książkę, którą pożyczyłem od Kuby, gdy drzwi otworzyły się z hukiem. Anna weszła w szlafroku haftowanym złotem, twarz blada jak kreda. Wiem, powiedziała po prostu, siadając na skrzypiącym krześle. Opowiedziała mi swoją wersję, o liście, o romansie Jana w latach osiemdziesiątych, gdy P R L dogorywał, a on szukał ucieczki w ramionach kelnerki. Kochałam go, wiesz. Ale to... To jest plama, której nie zmyję. Jej oczy wypełniły się łzami, ale nie dla mnie, dla siebie, dla życia, które ukradł jej ten romans. Zostań, ale obiecaj, że nie powiesz chłopcom. Jesteś częścią nas, ale nie wszystkim. Obiecałem. Co miałem zrobić? Odejść na ulicę, do fabryk na Pradze, gdzie robotnicy pili tanie wino i walczyli o chleb. Nie. Zostałem, ale coś we mnie pękło. Zaufanie, które budowałem latami, rozsypało się jak piasek z plaży nad Jeziorem Zegrzyńskim. Zacząłem obserwować ich wszystkich, notować w zeszycie, ukrytym pod materancem, ich sekrety. Tomek kłamał o stypendium, wydając pieniądze na hazard w podziemnych kasynach. Kuba zdradzał Ewę z koleżanką z uczelni. Anna brała tabletki na nerwy, ukrywając je przed farmaceutą. A Jan? Jan budował imperium na kłamstwach, brał łapówki od deweloperów, niszcząc stare domy na Mokotowie dla nowych wieżowców. Wtedy nadeszło ultimatum. Był listopad, deszcz bębnił o okna jak palce niecierpliwego kata. Jan wezwał mnie do gabinetu po kolacji pierogi z mięsem, które pochłonęli w milczeniu. Siedział za biurkiem, z kieliszkiem koniakiem w dłoni. Sytuacja się komplikuje, zaczął, a jego głos drżał lekko, po raz pierwszy. Opowiedział o aferze. Wspólnik, stary przyjaciel z czasów Solidarności, groził ujawnieniem jego romansów wszystkich, w tym mojego. Jeśli wyjdzie na jaw, stracę wszystko, kancelarię, reputację, rodzinę. Spojrzał na mnie, oczy jak sztylety. Jesteś moim synem, ale też moim cieniem. Możesz pomóc. Podsłuchaj go, zdobądź dowody. Jeśli chcesz tu mieszkać, musisz zapłacić cenę.
Słowa zawisły w powietrzu jak dym z jego cygara. Cena. Zdradzić wspólnika, który był jak wujek dla chłopców, organizował im wakacje nad Bałtykiem. Zdradzić, by chronić kłamstwo, które nas wszystkich spajało. Albo to, albo wychodzisz na ulicę. Bez grosza, bez nazwiska. Jego uśmiech był zimny, kalkulujący adwokat w pełnej krasie. Wstałem, czując mdłości. Dobrze, wyszeptałem, ale w głowie już rodził się plan. Nie jego plan. Mój. Tej nocy, leżąc bezsennie, zrozumiałem, miłość, którą czułem, była trucizną. Zemsta nie będzie brutalna, nie od razu będzie precyzyjna, jak wyrok sądu, który Jan tak uwielbiał. Zacznę od małych kropli, szept do ucha wspólnika, list anonimowy do Anny. Niech pęknięcia rosną, aż dom runie. Byłem nianią latami, teraz stanę się katem. Zima w Warszawie jest okrutna, wiatr z Pomorza smaga twarz jak bicz, a śnieg pada gęsty, tłumiąc krzyki miasta. Wchodziłem w to jak w pułapkę, którą sam zastawiłem. Ultimatum Jana stało się moim paliwem. Pierwszego dnia po rozmowie, zamiast iść do kancelarii, skręciłem w stronę Starówki, gdzie wspólnik, pan Stefan Nowak, miał biuro w kamienicy z czerwonej cegły. Stefan był legendą, emerytowany sędzia, z wąsami jak u Piłsudskiego, zawsze z paczką papierosów E L I M w kieszeni. Kochał chłopców jak wnuków, to on nauczył ich grać w brydża przy stole w jego daczy pod Radomiem. Zapukałem do drzwi, udając, że przynoszę dokumenty od Jana. Chłopcze! Wejdź, wejdź, zawołał, witając uściskiem dłoni szorstkiej od papierów. Siedzieliśmy przy herbacie z cytryną, a ja mówiłem nie całą prawdę, ale wystarczająco, by zasiać wątpliwości. Ojciec! Jan martwi się o pana. Mówi, że te sprawy rozwodowe, te łapówki mogą wyjść. Patrzył na mnie zdziwiony, potem zmarszczył brwi. Łapówki? Co za bzdury. Jan to mój przyjaciel. Ale widziałem, jak jego oczy zweziły się ziarenko posiane. Dałem mu kopertę, niby przypadkiem, wyciąg z konta Jana, podrobiony przeze mnie w nocy, z przelewami na fikcyjne firmy. Znalazłem to w biurku. Nie mówię, że to prawda, ale... Wyszedłem, czując dreszcz nie strachu, ale podniecenia. To była pierwsza kropla jadu. W domu Anna czekała, jej tabletki leżały na blacie, zapomniane. Gdzie byłeś? Zapytała, głos drżący. Opowiedziałem jej o Stefanii, o podejrzeniach, o tym, jak Jan może wszystko stracić. Łzy popłynęły po jej policzkach, ale tym razem nie dla niego. Zawsze wiedziałam, że jest słaby. Ale ty... Ty jesteś inny. Pomóż mi go powstrzymać. Skinąłem głową, a w sercu śmiałem się gorzko. Pomóc? Och, pomogę zniszczyć.
Chłopcy wrócili wieczorem, hałaśliwi jak zawsze. Tomek z zadrapaną twarzą po bójce w barze na Tamce rzucił płaszcz na podłogę. Hej, nianio! Zrób nam kanapki. Uśmiechnąłem się, ale oczy miałem zimne. Podczas krojenia chleba zapytałem niewinnie, a co, jeśli ojciec ma sekrety? Na przykład drugie życie. Tomek roześmiał się. Ojciec. Ten święty? Daj spokój. Ale Kuba, siedzący z książką, podniósł wzrok. Dlaczego pytasz? Nie odpowiedziałem, wystarczyło, że zasiałem cień. Dni mijały, a moja sieć gęstniała. W kancelarii zacząłem kopiować dokumenty nie dla Jana, ale dla siebie. Pisałem anonimowe listy do żony Stefana z detalami o rzekomych kochankach, do urzędu skarbowego z numerami kont. Jan zauważał zmianę, jego spojrzenia stawały się nerwowe. Co robisz, chłopcze? Pamiętaj o cenie. Kiwałem głową, ale w duchu planowałem następny krok, Ewę, dziewczynę Kuby. Spotkałem ją w kawiarni na Nowym Świecie, blondynka z pięgami, studiująca literaturę. Wiem o twoim romansie z Kubą. I o tym, co ukrywa jego ojciec. Jej oczy rozszerzyły się, obiecała milczenie, ale ja wiedziałem, że plotki rozchodzą się jak dym z komina. Pierwsza ofiara padła szybko. Stefan zadzwonił do Jana w środku nocy, słyszałem krzyk przez ściany. Ty zdrajco! Te przelewy, te kłamstwa. Rano Jan wyszedł blady, z walizką. Anna płakała w kuchni, a ja podałem jej kawę. To dopiero początek, pomyślałem. Tu H N rosło we mnie jak pleśń na ścianach sutereny, nie ślepa furia, ale zimna kalkulacja. Kochałem ich kiedyś, teraz nienawidziłem z precyzją chirurga. Każde kłamstwo, które odsłaniałem, było moim wyrokiem sprawiedliwym, bo oni nigdy nie zapłacili za moje lata w cieniu. Ale wątpliwości gryzły. Czy to zemsta, czy autodestrukcja? W lustrze widziałem oczy Jana, te same, które teraz nienawidziłem. Tej zimy, podczas spaceru nad Wisłą, gdzie lód pękał pod butami, postanowiłem iść dalej. Następny, chłopcy. Muszą wiedzieć prawdę nie całą, ale wystarczającą, by ich świat runął. Wiosna w Warszawie przynosi ulgę, kasztany kwitną na Alejach Jerozolimskich, a powietrze pachnie świeżym chlebem z piekarni na Hożej. Ale w naszym domu kwitła trucizna. Po awanturze ze Stefanem Jan zamknął się w sobie, kancelaria pustoszała, klienci szeptali o skandalu. Anna schudła, jej oczy zapadły się jak studnie, tabletki stały się jej chlebem powszednim. Chłopcy, wyczuwając burzę, wracali wcześniej, ich śmiechy brzmiały fałszywie, jak echo w pustym kościele na Nowym Mieście.
Zacząłem od Kuby, był słabszy, bardziej wrażliwy. Spotkaliśmy się w Parku Saskim, na ławce pod pomnikiem Chopina. Musisz wiedzieć coś o ojcu, powiedziałem, podając mu kopię listu od mojej matki. Czytał w milczeniu, twarz bladnąca. To niemożliwe. Jesteś bratem? Skinąłem głową, ale nie pozwoliłem na uścisk. I dlatego zdradza was wszystkich. Łapówki, romanse, wszystko dla pieniędzy. Kuba wstał, oczy pełne łez. Dlaczego mi mówisz? Bo zasługujecie naprawdę. Ale cena. Cena jest wysoka. Zostawiłem go tam, z liściem w dłoni i wróciłem do domu, czując smak zwycięstwa gorzkiego jak barszcz. Tomek dowiedział się inaczej. Znalazłem jego długi hazard w kasynie na Senatorskiej, tysiące złotych pożyczone od szemranych typów z Pragi. Zadzwoniłem do niego anonimowo z budki na ulicy Marszałkowskiej, twój brat wie o tobie. A ojciec? Ojciec cię sprzeda, jak sprzedał mnie. Rzucił słuchawką, ale wieczorem wrócił wściekły, waląc pięścią w drzwi gabinetu Jana. Słyszałem krzyki, ty kłamco. Bękart w domu, a my płacimy. Jan zaprzeczał, ale Tomek nie słuchał, rzucił krzesłem, rozbijając wazon z miętą. Anna wbiegła, próbując uspokoić, ale Tomek odepchnął ją. Ty też wiedziałaś, matko. Ta niania. To twój syn. Chaos wybuchł jak bomba. Anna zemdlała, Kuba zamknął się w pokoju, a Jan patrzył na mnie z dołu schodów, oczy pełne wściekłości. Ty to zrobiłeś, syknął. Uśmiechnąłem się po raz pierwszy od lat. Nie, ojcze. Ty zacząłeś. Ja tylko kończę. Tej nocy dom wypełnił się ciszą ciężką, dusząca, jak mgła nad Zalewem Zegrzyńskim. Siedziałem w suterenie, pisząc kolejny list do prasy o aferze Jana. Nie wysłałem go jeszcze, czekałem na idealny moment. Tu H N ewoluowało, nie było już czystą nienawiścią, lecz siecią zależności. Kochałem Kubę mimo wszystko, jego łzy bolały mnie jak własne. Tomek stał się zwierciadłem mojej furii, impulsywny, destrukcyjny. Anna błagała o przebaczenie w kuchni, klęcząc na kafelkach. Jesteś moim synem też. Zostań, proszę. Ale jej słowa były puste. Lata obojętności nie dały się zmyć jedną nocą. Odparłem, za późno, mamo. Cena jest zapłacona. Pęknięcia rosły. Kuba zerwał z Ewą plotka, którą zasiałem, wróciła jak bumerang. Tomek popadł w nałóg, wracając pijany, bijąc drzwi. Jan próbował ratować imperium, spotykając się z deweloperami w tajemnicy, ale Stefan, mój stary wuj, złożył pozew o zdradę i kradzież. Gazeta Rzeczpospolita opublikowała artykuł Adwokat z Żoliborza w sidłach korupcji. Zdjęcie Jana zmęczonego z moimi oczami.
Wtedy przyszedł mój kryzys. Spacerując po bulwarach wiślanych, gdzie pary całowały się pod latarniami, poczułem pustkę. Zemsta miała być sprawiedliwością, ale niosła mnie jak rzeka niepowstrzymanie do krawędzi. Czy zniszczę ich, by odbudować siebie? Tej nocy, patrząc na gwiazdy nad Pałacem Kultury, postanowiłem, tak. Ale nie ślepo. Następny krok będzie ostateczny sąd, gdzie Jan zawsze wygrywał, stanie się jego grobowcem. Lato w Warszawie jest duszne, upał faluje nad asfaltem krakowskiego przedmieścia, a pot spływa po plecach jak łzy niepłakane. Mój plan dojrzał jak wiśnie w ogrodzie saskim, nie chaos, lecz precyzyjne cięcia. Zebrałem dowody, teczki pełne rachunków, nagrań z podsłuchu w gabinecie Jana, mikrofon ukryty w popielniczce, którą sam czyściłem. Pisałem doniesienia do prokuratury, anonimowe, z fałszywymi tropami prowadzącymi do Stefana, niech brat stanie przeciw bratu. Jan walczył. Spotkał się ze mną w kawiarni na Nowym Świecie, stolik w kącie, espresso parujące jak jego gniew. Przestań, synu. To niszczy nas wszystkich. Słowo synu brzmiało jak obelga. Ty zacząłeś, pamiętasz? Jeśli chcesz tu mieszkać, kropka. Opowiedziałem mu o wszystkim, o listach, o szeptach do chłopców, o Ewie, która teraz krzyczała na Kubę w telefonie. Jego twarz postarzała się o dekady. Jesteś potworem. Uśmiechnąłem się, jestem twoim odbiciem. Anna próbowała mediacji, zaprosiła mnie na herbatę w salonie, z widokiem na ogród, gdzie róża więdła bez wody. Moglibyśmy być rodziną. Naprawdę. Pokazałem jej zdjęcia. Tomek z prostytutkami na Pradze, Kuba sprzedający egzaminy na czarnym rynku. To twoja rodzina. Zbudowana na kłamstwach. Złamała się wtedy, wyznała, że nienawidziła mojej matki, że brała mnie z litości, ale z czasem pokochała jak syna. Przepraszam. Ale przeprosiny były za późno, zatrułem je, mówiąc, wiedziałaś i milczałaś. Cena za twoje milczenie. Chłopcy rozpadali się. Kuba, kiedyś marzyciel, rzucił studia, alkohol stał się jego ucieczką, butelki i żubra w pokoju. Spotkałem go w barze na Tamce. Dlaczego, bracie? Dlaczego nas niszczysz? Bo wy mnie zniszczyliście pierwsi. Lata w suterenie, lata udawania niani. Przytulił mnie, pijany, i płakał. Bolało, kochałem go jeszcze, resztką serca. Ale odepchnąłem, idź do ojca. On zapłaci. Tomek był gwałtowny, zaatakował mnie w kuchni, nóż w dłoni. Ty sukinsynie. To przez ciebie wszystko. Uniknąłem ciosu, wykręciłem mu rękę. Przez ciebie, Tomku. Twoje długi, twoje kłamstwa. Upadł, szlochając, pomóż mi. Pomogłem, ale nie jak brat. Dałem mu numer do wierzycieli, podsuwając myśl o zemście na Janie. On ma pieniądze. Weź je.
Sieć zacisnęła się latem, podczas pikniku nad jeziorem Czerniakowskim. Rodzina zebrała się po raz ostatni, faszerowana papryka, kiełbasa z grilla, śmiechy wymuszone. Jan wzniósł toast, za nas. Ale ja wiedziałem, jutro prokuratura zapuka. Tej nocy w domu wysłałem ostatnie listy do wszystkich gazet z pełną historią, bękart, romanse, korupcja. Rano wybuchło, syreny policyjne, aresztowanie Jana na oczach sąsiadów. Patrzyłem z okna sutereny, jak go wyprowadzają w kajdankach. Anna krzyczała, chłopcy bili w drzwi. To ty! Wrzeszczał Tomek. Skinąłem głową, tak. Cena za lata. Ale zwycięstwo smakowało popiołem. Tu H N wypełniła mnie, ale pustka rosła. Czy to sprawiedliwość? Czy tylko kolejny kłam? Decyzja nadeszła, pójdę dalej. Sąd tam, gdzie Jan królował, ja będę oskarżycielem. Nieoficjalnym, ale skutecznym. Jesień wróciła do Warszawy, liście czerwienią się na agrykoli, a wiatr niesie zapach palonych ziemniaków z ogródków. Proces Jana był widowiskiem. Sala w Pałacu Sprawiedliwości, flesze paparazzi, tłumy gapiów z Nowego Światu. Siedział na ławie oskarżonych, łysiejący, z kajdankami opinającymi nadgarstki chirurga słowo. Ja nie świadczyłem, nie musiałem. Moje dowody, anonimowe, leżały w aktach, taśmy, przelewy, listy. Stefan, mój pionek, zeznawał z żalem, zdradził mnie jak brata. Anna odwiedziła mnie w suterenie po pierwszym tygodniu chuda, z siwymi pasmami we włosach. Dlaczego nie zatrzymasz tego? On umrze w więzieniu. Bo zasłużył. Jak wy wszyscy. Opowiedziała o latach samotności, o miłości, która zgasła po moim przyjściu. Byłeś naszym aniołem, a stałeś się demonem. Uścisnęła moją dłoń po raz pierwszy ciepło. Ale odepchnąłem, aniołowie nie płaczą krwi. Chłopcy zniknęli. Kuba wyjechał do Krakowa, do ciotki z walizką i butelką w kieszeni. Tomek trafił do kliniki na odwyku, finansowanej z resztek majątku ironicznie, z pieniędzy, które kiedyś ukradłem dla niego. Pisał listy, jesteś potworem, ale... Rozumiem. Ojciec nas wszystkich złamał. Nie odpisałem, ich ból był moim balsamem, ale rana nie goiła się. Proces ciągnął się miesiącami, wyroki padały jak liście, korupcja, zdrada, oszustwa. Jan apelował, błagał o łaskę, ale sędzia, stary znajomy z czasów jego chwały, był nieugięty. Sprawiedliwość nie zna sentymentów. W dniu wyroku stałem w tłumie, incognito, w płaszczu z kapturem. Skazany na osiem lat wystarczająco, by stracić wszystko, kancelarię, dom, rodzinę.
Wyszedł z sali blady, kajdanki brzęczące jak łańcuchy przeszłości. Spojrzał na mnie, rozpoznał. Synu. Wyszeptał. Nie jestem twoim synem. Jestem twoim wyrokiem. Odwróciłem się, wychodząc w deszcz, który mył ulicę jak łzy. Dom na Żoliborzu sprzedano, licytacja, nowi właściciele z zagranicy. Anna wyjechała do siostry w Gdańsku, zostawiając mi klucz, dla ciebie. To twój dom teraz. Nie poszedłem, suterenę zamknąłem na zawsze. Tu H N wygasła, zostawiając pustkę głęboką jak Wisła w pełni. Byłem wolny, ale za jaką cenę? Zniszczyłem ich, by odbudować siebie, ale lustro pokazywało twarz Jana zdrajcy, kata, ofiary. Lata później, spacerując po plantach, spotkałem Kubę starszego, z dzieckiem na ręku. Brat, powiedział, uściskając. Opowiedział, Tomek ożenił się, Anna zmarła na serce, Jan wyszedł po pięciu latach, złamał się całkowicie. Przepraszam nas wszystkich. Skinąłem, ja też. Zemsta była sprawiedliwa, logiczna, ostra jak nóż. Ale nie cofnęła lat. Stałem nad rzeką, patrząc, jak woda płynie niepowstrzymanie. Życie to nie sąd, wyroki piszą się w ciszy, a ja, wreszcie wolny, niosłem blizny jak medal. Warszawa trwała wieczna, obojętna, a ja z nią, cień bez cienia.